Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami prawdopodobnie przedostatni odcinek z gry Sons of the Forest. No, pięknie udało mi się tutaj wyrobić odcinki, trzydzieści idealnych, pięknych odcinków z Sonsa. Moi drodzy, do platyny w tej grze pozostały nam jeszcze trzy osiągnięcia. Co do ostatnich dwóch, które są tylko w zakończeniu, już je na spokojnie ogarnąłem, więc, znaczy nie zdobyłem ich, ogarnąłem, przyszykowałem save'a z jakby już ukończoną, no ten zapis, co sobie zrobiliśmy dodatkowy. Weszłem tam, przygotowałem sobie go i już powinno nam normalnie, bo były strasznie, nie wiem, coś się zbagowało i po prostu nie zaliczyło mi jednego osiągnięcia. Już to odbagowałem, naprawiłem, weszłem do plików gry i sobie to na spokojnie ogarnąłem. I tam jak już przejdziemy ten zapis, kiedy wybierzemy to drugie zakończenie, już na spokojnie dwa osiągnięcia nam wpadną. A trzecie osiągnięcie, które nam brakuje, no będzie chyba jednym z najbardziej czasochłonnych osiągnięć. I ten odcinek do montażu będzie strasznie długi, ponieważ muszę zjeść wszystko, co się da w tej grze. Wszystko, co się da zjeść. E, wszystko. Każdy rodzaj mięsa, każdy rodzaj rośliny. Najbardziej to się boję o te rośliny, ponieważ prawdopodobnie połowy z tych roślin nie mam i tak strzelam, że ich z dwadzieścia jest. Ale spokojnie, mam przygotowaną mapkę i będziemy sobie szukać tych roślin. Będziemy biegać i szukać. Na razie pójdźmy zjeść to, co, to, co mamy. W ogóle zobaczyć, co mamy. Ja mam mapkę tu przygotowaną, mapkę, listę. Czekajcie, gdzie to było? E, nie to, nie to, nie to. Tutaj mam gdzieś listę. Potrzebujemy jagody, jeżyny. E, I tu już nie jestem w stanie stwierdzić, bo muszę sobie chyba zmienić na język angielski, bo po polsku jak sobie tłumaczę tą stronę, to mi wychodzi kompletnie co innego niż jest w tej grze. No i co my mamy? Mamy... No, no tak, bo ja się nie dowiem zbytnio. Mamy blueberries, więc już możemy sobie odhaczyć jagody. Jeżyny potrzebujemy teraz, to są chyba blackberries. Blackberries, jemy jeżyny, proszę bardzo, już mamy dwie. Twinberries potrzebujemy, tu jest guarana berries, to mam. Tu mam Devil's Club, tu mam Twinberries, ok, tu jest Twinberries, Snowberries, Salmon Berries. <laughs> Ja nie znam większości z tych roślin, więc będę na czuja leciał. Co my tutaj mamy? Salmon Berries, o, no i widzicie, Salmon Berries, mamy wszystko. Więc uwaga, jemy sobie Salmon Berries. Z tego co widzę, Guarana Berries, uwaga, Guarana Berries. Snowberries, Snowberries, mamy Snowberries? Nie mamy Snowberries, ale mamy Twinberries. Twinberries, gdzie one są? Tutaj. Nie, tutaj. Twinberries, ok.
Mamy to. Mamy również Devil's Club, ale tego na razie nie ma na liście. E, czekajcie, ja kurczę jakoś bym sobie to odznaczał, co zjadłem, a co nie, ale wydaje mi się, że będę pamiętał raczej. E, więc możemy sobie zjechać troszeczkę niżej. O, jest Devil's Club i Yarrow. Yarrow chyba tu mam, to jest chyba Yarrow, okej. I Devil's Club, no dodajemy Yarrow i Devil's Club, gdzie to jest? Mm, tu mamy Devil's Club, no trucizna rośnie, ale spokojnie. I Yarrow, to jest to, tak? Spoko, mamy kolejną rzecz. Mamy już osiem roślin, moi, moi drodzy, z głowy. Cykoria i Fireweed. Nie wiem, czym jest Fireweed, ale cykorię chyba mamy, to jest cykoria, nie? Mamy cykorię, zjedzmy cykorię. Pięknie. E, I Fireweed. I tutaj się chyba schody za- zaczną, bo nie mam chyba Fireweed. Ale będę zbierał. Mamy Horsetail. Mamy Aloes. To chyba zjedliśmy. Tu jeszcze były coś takiego. Arrow Leaf, a widzicie. To nie były jeszcze jakieś owoce śnieguliszki? Snowberries. O, widzicie, jest Snowberries. Ale czy ja zjadłem Snowberries już? Chyba jeszcze nie. Mm, no nie, nie jadłem Snowberries. Tak mi się wydaje przynajmniej. E, więc mamy to odhaczone, to mamy odhaczone. Fireweed potrzebujemy. O, jest Arrow Leaf. To też sobie zjemy, bo mamy. Proszę bardzo. Ok, no i potrzebujemy... <laughs> Już mogę mapkę odpalić. Fireweed. Fireweed, moi drodzy, znajduje się... Szkoda, że wy tej mapki nie widzicie. No ale blisko się w miarę znajduje, więc sobie tam polecimy. Fireweed, z tego co wiem, rośnie wiosną, znaczy latem, przepraszam, latem i jesienią, więc go nie będziemy teraz szukać, bo się nie opłaca. Mm, o kurde, czyli jeżeli faktycznie to, to... No tak, trzeba będzie przeczekać. No to nie zrobimy dzisiaj tego wszystkiego, no chyba że, wiecie, będę tak ten odcinek pauzował co... Kurna, nie wiem, kilka godzin. W sensie pauza na kilka godzin. Ja sobie w międzyczasie bym trochę pofarmił sobie tutaj. No ale dobra, co my tu mamy? Arrow Leaf, Aloe Vera, okej, czekajcie, czy Arrow Leaf zjadłem? No już nie pamiętam, czekajcie, Yarrow zjadłem, Devil's Club jadłem. To jadłem, Fireweed nie. Cykorię jadłem, dobra, czyli tak, Arrow Leaf jemy. Okej. Okay. Aloes. Horsetail. Shit, shiitake? Shit, shiitake? Shiitake. Mam takie grzyby? Hydnum epandum. Shiitake, to tego nie mamy. O, Hydnum epandum. Eee, Hydnum epandum. Zjedzmy. Oj, będzie trucizna. Nie, nie ma trucizny. To pięknie.
O, i to jest chyba wszystko z roślin, patrzcie. Eee, jeszcze potrzebuję muchomora zjeść, ale muchomora to ja mam... Znaczy muchomora. To jest taka, można powiedzieć, on ma taką swoją nazwę, ale to jest e, chyba nazwa jak z tego. A co to jest? Hydrum repandum, widzicie. E, czyli mamy tego grzyba, to też muszę zjeść. Czyli trzech roślin mi brakuje. No ten na pewno mi da truciznę, przecież to jest muchomor. Przecież to jest muchomor. E, dobra, podkładajmy rzeczy, które tutaj pozdobywałem, bo troszeczkę pobiegałem sobie. Tak, e, moi drodzy, tutaj wam się przyznam, dograłem scenę teraz do Fireweed, <laughs> bo szukałem pół godziny i się dopiero później zorientowałem, że on jest w tym. E, w lecie. Mieszankę energetyczną i leczniczą już zjadłem, więc to już wykluczamy. I tu nic nie ma. Dobra, czyli wychodzi na to, że to tyle. Potrzebujemy znaleźć jakiś King Oyster. I teraz pytanie, czy one się znajdują w lecie? Muszę sobie sprawdzić. No, latem i jesienią można znaleźć tylko. Już sobie sprawdziłem tutaj. Tu mam jeszcze tego grzyba Shiitake Mushroom. A, normalnie mi to pisze na tej Wikipedii, gdzie to czytam. Dobra, mam lokację tego grzyba Shiitake. Nie wiem, czy on jest e, e, innej pory roku niż wiosna. Nie piszę tutaj niestety. Czytałem różne Wikipedie, nie ma tego niestety opisanego, nie wiem czemu. Ale po polecimy sobie w jedno miejsce, gdzie on może się mu znaleźć. Jeżeli tam go nie będzie po prostu, to no, zaraz się zobaczymy, kiedy już go znajdę. Jeżeli nie znajdę, no to <laughs> do innej pory roku prawdopodobnie. To dobra, to ja sobie tam polecę, już wam dupy zawracał nie będę, bo to jest nudne już oglądanie tych podróży. Miałem co prawda żyrokopter zbudować, wtedy by było łatwiej podróżować po tej mapie, ale może w kolejnym odcinku tego dopiero zbudujemy, co? W ogóle patrzcie, jestem na miejscu, a tu jest jeszcze jakiś dym. Tu mnie nie było nigdy. Sprawdźmy, co tam jest. Tu mnie nie było. Jest flara. Gościu akurat, jak go zauważyłem, zglebił. Batonik. Aha, to takie pierdoły można powiedzieć tu są. No ale dobra, granacik i tak dalej. Przecież by był tu. No i dobra, tu gdzieś w tym miejscu. Tu, o. Gdzieś powinien się znaleźć ten grzybek. On będzie mały i raczej przy drzewie będzie rósł. No ale obstawiam, że tak jak inne rzeczy. E, dopiero w określonej porze roku. I chyba tak jak mi się wydaje, to raczej wiosną nie rośnie. Shiitake mushroom. Shiitake mushroom. Grzyb to raczej pod drzewem będzie rósł, nie? Są takie grzyby, które chyba tylko pod drzewem rosną, ale no rozglądam się tu i taki, to jest taki malutki grzybek i go tu nie ma.
Więc wydaje mi się, że... No. On może być tylko inną porą, jeszcze sobie sprawdzę. Fajnie by było, a może jest coś takiego, ale fajnie by było e, zbudować kilka tych generatorów, w sensie Boże, generatorów, tych teleporterów i się przełączyć pomiędzy nimi, bo bym dosłownie w kilka sekund mógł się przemieszczać po najważniejszych punktów na mapie. Ale wątpię, że coś takiego jest, jest chyba jeden tylko teleporter. Dobra, słyszałem, że tutaj też się te grzyby znajdują i inne te oystery całe. Gdzieś tutaj ponoć, ponoć można je znaleźć. No ale tak jak mi się pewnie wydaje, dobrze, one nie rosną wiosną. Mhm. Fireweed. Ten oyster cały i ten drugi grzyb. Mogą tylko, no, no dobra, już bym je znalazł raczej dawno. Skoro horsetaili ja tyle, tyle znajduję, to wątpię, żebym tak długo szukał. Nie, to nie ma sensu, ludziska. Są rośliny, których po prostu nie damy rady teraz zdobyć. Więc, no cóż, powrót do bazy. E, I, moi drodzy, co my mamy jeszcze? No to oczywiście nie koniec. To nie koniec, ponieważ no, na roślinach się nie kończy. Ryby mamy zjedzone, mięso mamy zjedzone, ostrygę mamy również zjedzoną. Nie wiem, co to jest jajo tego, jajo żółwia. Nie wiem, czy to zjadłem. Human, hu, o kurwa. Human leg, human arm. To musiałbym mieć jakiś ka- kanibali tutaj. Hmm, a jeśli bym zbudował to urządzenie do przyciągania kanibali? Darujmy sobie na razie rzeczy, które są gdzieś na podróżach. Spróbujmy zjeść najpierw to, co możemy zjeść, a może w każdej chwili wpadnie nam to osiągnięcie, bo na przykład coś już wcześniej zjadłem. Tak też może być, bo tu już się kończą praktycznie te rzeczy do zjedzenia. Więc może być tak, że już większość rzeczy zjadłem, ale nie, dobra. E, jeszcze to są te rośliny, co ja gadam w ogóle. Ich to nie jadłem. Dobra, zużyłem praktycznie wszystkie swoje kości, jakie miałem, więc trzeba będzie teraz popalić te ciała, jak już sobie powalczymy. Tu jest ich wioska, to może totem znajdziemy. Choć czaszki to powinny z tego normalnie wypaść. O właśnie. O właśnie, do czaszek to tutaj mamy nieskończoność. No jeszcze w mojej bazie, wiadomo. No i spróbujmy, zobaczmy, jak to działa. Oczywiście, że muszę tu coś włożyć. I co? Nie mów, że to, to jest ten generator solafitu. Aha. Niebieska moc odstrasza kanibale. Jak to zmienić teraz? Aha, to działa chyba jako bateria. Tylko no wiecie, to jeszcze było, to jeszcze miało inny tryb chyba. Może lewym.
Nie czaję tego, jak to działa, wiesz? Wiesz może coś na ten temat? O, tak myślałem. Mhm. To się dużo dowiedziałem, <laughs> wam powiem. A może to drugie? Nie, ten drugi to chyba generator solafitu był. O, fuck, no. Okej, moi drodzy, przeczytałem sobie w Wikipedii, okazuje się, że ta, to urządzenie jedyne co robi, to odpycha kanibali. Więc trochę marnotrawstwo wszystkich surowców, ja to zniszczę. Nie mogę tego zniszczyć, no chyba was popierdoliło. Aha, mam solafit tutaj chyba. Teraz mogę to zniszczyć. Uuu. Wszystkie kości odzyskałem? Niektórych nie mogę podnieść, bo to są chyba staki. Dobra, to zbudujmy to drugie dziadostwo. Czyli ta maszyna, ta druga, jednocześnie działa tak. Ja myślałem, że ta jedna robi za dwie rzeczy, dwie funkcje daje, a okazuje się, że ta jedna odstrasza. To mi jest kompletnie niepotrzebne, bo ja lubię, jak do mnie przychodzą. A ta druga powoduje, że sola, ona generuje solafit jednocześnie przywołując mutanty i kanibali. Co będzie ciekawe. Dobra, mamy za darmo tutaj rękę do wzięcia. Dawaj mi tą rękę. No i super, moi, mogę sobie teraz to przepalić. Okej, mamy czaszkę, idziemy sobie to tam zbudować. Już w sumie nie wiem po co. Może żeby solafit generować, bo on mi będzie potrzebny jeszcze do innych budowli. Mm, ale mamy już kolejne rzeczy. No do lata tak naprawdę jeden dzień został, więc ja wydaje mi się, że dzisiaj już wszystko w tym odcinku zrobię. Zobaczymy. No i dobra. Bierzemy artefakt. Aktywuj. Okej. Teraz powinni do mnie przychodzić. Ale ich nie widzę na razie. Może będzie tak jak z tym... Może tak będzie tak jak z tym upgraderem. Ale wątpię, że przyjdzie ich tak dużo naraz. Aha, on przywołuje i kanibali, i mutantów. Zapomniałem, czyli pewnie teraz każdy na każdego. Ale jeżeli to są kanibale i mutanty, to nie będą walczyć między sobą. Chyba. Ale geniusze z tego co widzę, nie umieją stąd wyjść, jak zwykle. Zobaczmy jak ten solafit. Czy on się generuje kilka naraz, czy... Czy ja muszę włączyć tu coś, nie wiem. Oho, jest i kanibal. Dobra, upieczmy sobie tą rękę i nogę, będziemy mieli z głowy to. Rozpalaj się. Okej, to też zjedzone. Dobra, z tego co widzę, to żaden solafit się tu nie generuje. A nie, generuje się, patrzcie, trzy podniosłem. Ale to jest takie średnie. Dobra, wyłączam to, bo mi to nie jest potrzebne już do szczęścia. Koniec walki.
Okej. Czy kogoś jeszcze tu przywieje? Aż się podrastały te drzewa, kiedyś tu było tak fajnie pusto. Nie jestem w stanie po czym stwierdzić, że jest lato aktualnie. Ja to chyba sobie rozmontuję, bo mi to do szczęścia nie będzie potrzebne. Który to dzień w ogóle jest? siedemdziesiąty dziewiąty, szesnasta pięćdziesiąt jeden. Cóż, moi drodzy, może w tym odcinku sobie zakończymy. Choć kurde, czy miałem ten żyrokopter rozbudować? Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał po montażu. Możliwe, że zrobię tak, że ja sobie go po prostu teraz już zatrzymam, zmontuję i później się zobaczymy. Jak już poogarniam te rzeczy. No dobra, zbudujmy teraz ten żyrokopter. Zbudujmy go teraz. Tylko że mi nie starczy chyba materiałów na niego, nie? On trochę jednak kosztowny był. Albo dobra, nie chce mi się, faktycznie nie chce mi się. Może w kolejnym odcinku. Jeszcze jeden, jeszcze jeden odcinek jutro poświęcimy na e, kolejne roślinki. E, a tymczasem, moi drodzy, ja się z wami żegnam. I co? Kurwa, kolejny odcinek do zmontowania. Ja sobie przeczekam do lata, pójdę po te rośliny, no i ogarniemy.